W dzisiejszym odcinku jesteśmy w Grow a Garden i w tym odcinku pokażę wam wszystko, co zostanie dodane w nowym evencie, a powiem wam, że event będzie bardzo fajny i chyba najlepszy ze wszystkich eventów, jakie były aktualnie. Będzie on najmocniejszy, na pewno mam bardzo ładny filmik zrobiony i zaraz wam pokażę ten filmik, co zostanie dodane. Otworzymy sobie te 18 Night Seed Packów, może uda się Moonblossoma, jak się nie uda Moonblossoma, to się znowu załamie. Otworzymy sobie jeszcze 3 jaja i oczywiście pokażę wam wszystko, co zostanie dodane i powiem wam, jak to będzie działało. Jeżeli chcecie czekać na update w sobotę, to pamiętajcie, macie mojego live'a w opisie, link do mojego live'a i na tym live'ie będziemy razem czekać na nowy update, będę wam pokazywał nowe leaki, więc jak chcecie, to wbijajcie w link, który macie w opisie i zapewne też w komentarzu. Pamiętajcie o zostawieniu łapeczki w górę i subika, będzie bardzo fajnie, jeżeli to zrobicie. Wbijajcie na naszego Discorda, link w opisie, bo tam macie wszystkie powiadomienia o owockach, jakie są w sklepie, jajkach i broniach, czyli sprinklerach i innych. Więc nie musicie siedzieć cały czas w grze. Tak samo na Discordzie macie kanał z leakami, czyli z tymi rzeczami, które wam teraz pokazuję, więc tam macie po prostu szybciej info niż jak ja bym wam to nagrał. Dobra, więc tak, zaraz wam pokazuję rzeczy, które zostaną dodane, ale na początku zróbmy sobie opening tych trzech jaj, tutaj nightowych. Może się trafi coś fajnego, jakby był rakun, to bym był bardzo szczęśliwy, no ale nie wydaje mi się, że się uda rakuna. No oczywiście jesz, jesz i kolejny jesz. A nie, dobra, ten głupi kopacz. Ja nie chcę tego kopacza. Nie wiem, czy nie wywalać tych wszystkich moli i tych wszystkich petów, które są bez sensu tutaj. W sensie one nic nie dają fajnego, dosłownie nic z nich nie ma fajnego. I jedyne, co robimy, to tracimy na nie jajka. Ja już mam 60 night eggów, ja nie wiem, kiedy ja je otworzę wszystkie, bo jak widzicie, na razie idzie wolno. 60 mi jeszcze zostało. Dobra, zastanawia mnie, czy ta papryka jest shocked. To jest bardzo zastanawiające. Jeżeli ona jest golden, to nie wiem, czy będzie widać, że ona jest shocked. I niby odchodzą od niej jakieś takie... Nie wiem, możecie napisać w komentarzu, czy uważacie, że ona jest shocked, ale moim zdaniem ona jeszcze... Chociaż może jest shocked. Bo jak widzicie, w Goldenie, Golden daje nam takie gwiazdki. I widać, że to jest golden. A shocked daje nam takie jakby rozbłyski. O, gdzieś tu zaraz będzie. O, takie rozbłyski jak tutaj macie. Takie rozbłyski jak tu są. Więc zastanawiam mnie, czy od tej papryki nie odchodzą te rozbłyski. Szczerze, chyba odchodzą. Raz na jakiś czas, jak widzicie, tutaj był jeden, tu był jeden, więc odchodzą i gwiazdki, i te rozbłyski, ale bardziej widać rozbłyski. W sensie gwiazdki to, no tak, to jest shocked, to jest shocked, ale jeszcze nie będziemy tego zbierać. Ja jestem ciekawy, ile to będzie warte, bo to już ma i golden, i shocked, i jeszcze ma frozen, to może być to naprawdę dużo warte. Chyba że coś tutaj jest w nim, tutaj coś mamy, dobra, unfavorituję to. To jest kolejny pepper, więc zbierzmy tego peppera, co jest tu w środku. Zobaczmy, ile on będzie warty, bo on jest chyba shocked. Gold pepper, a, czyli on nie jest shocked, no ale zobaczmy, tak z ciekawości jego cenę. How much is this worth? I on kosztuje 41 milionów. No jest w miarę git, jest git, jest git. Dobra, ale jestem ciekawy, czy ten jest shocked teraz, bo tamtego wyjąłem, ale tamten nie był shocked. Więc tu może jeszcze coś w nim jest shocked, co mi... Dobra, na razie nie będziemy tego sprawdzać. Sprawdzę to już sobie sam i zbiorę i zobaczymy, ile to będzie warte. Mam nadzieję, że powyżej biliona. Dobra, pierwszą rzeczą, którą mamy z leaków, to mamy oto taki grób. Jak widzicie, ten grób się chowa I on chyba po prostu będzie tutaj obok. Tak, ten grób będzie tutaj obok. I w nim będziemy mieli sklep, który już wam też teraz pokazuję. I w tym sklepie, jak widzicie, jak sobie podejdzie do tego sklepu, to w tym sklepie mamy różne rzeczy do kupienia. Mamy Mysterious Crate, mamy Night Egga, mamy Night Seed Packa, mamy Crimson Wine Seed, Moonmelon Seed, Star Caller, Blood Kiwi, Blood Jeż i Blood Owl. Czyli jak widzicie, tak jak w poprzednim update'cie, czyli w tym, co teraz mamy, mieliśmy seed packi, które trzeba było otwierać. A teraz dostaniemy po prostu sklep, który będzie tutaj obok, taki czerwony, i tam będzie można kupić wszystkie rzeczy. Tylko boli mnie to, że to może być naprawdę drogie, bo jak widzicie, Blood Owl, ona jest divine. Najważniejsze, żeby ten Mysterious Crate był w miarę tani. No jak widzicie, na razie tu jest cena duża. A czy 10 milionów to nie jest jakoś dużo, ale i tak te ceny zmienią. Tak samo jak widzicie, tam macie różne ikonki tych rzeczy, czyli na przykład tam macie Chocolate Sprinklera. Tego nie będzie, to jest po prostu tylko na rzecz tego, żeby zmienić te ikonki i podmienią te ikonki i potem będą ikonki takie, jak będą już w grze. Czyli będą inne ikonki. Mysterious Crate pewnie będzie coś takiego jak Seed Pack. Nie wiem, co tam będzie można wylosować. Mam nadzieję, że coś fajnego. Dobra, otwórzmy sobie jeszcze teraz Night Seed Packi. I po tych Night Seed Packach pokazuję wam filmik, który jest naprawdę przepotężny. Dobra, mamy pierwszego. Oczywiście nic, skipuj to, dawaj kolejny. Nic, nic. Może te Moonflowery już mnie denerwują, no. Dajcie mi Blossoma. Ja chcę Blossoma. Nic innego nie chcę stąd. Nic, wszystko inne tutaj jest takie do wyrzucenia do kosza. I nawet nie skorzystam z tego. Chyba że to jajko, no ten. O to, ale no nie chce mi się czekać, aż ono będzie duże. Jakoś, nie wiem, no chcę Blossoma, bo Blossom jest najbardziej warty stąd. No i oczywiście rare, rare. 12 jeszcze mi tylko zostało. Ja już otworzyłem, nie wiem, z 50-60 i nie ma tego Blossoma. No jak widzicie, nawet nie ma go tutaj pokazanego, żebym mógł go wylosować. Jest po prostu scam te Night Seed Packi. O, tam był Blossom, no fajnie, fajnie, że był Blossom mi się nie wylosował. Nie wiem, czy ja w ogóle kiedykolwiek będę miał szansę w jakiejkolwiek grze. Ja w żadnej grze nie mam farta. W żadnej grze, jedyne co to w Pet Simulatorze trafiłem jakieś huge, ale huge wtedy jak były bardzo częste u każdego. Dobra, tu nie ma nic. Kolejny uncommon. Dajcie mi Blossoma, jak ja trafię Blossoma, to ja już nie otwieram tych seedów. Ja już nie zbieram, bo już mi się nie chce po prostu. Już tyle co nasiedziałem, to. Dobra. Kolejne. Nie, no nie, no to jest masakra, co tu się dzieje. Nie da się, po prostu się nie da. Legendary Starfruit, też niepotrzebny ten Starfruit. Większość rzeczy stąd tu jest w ogóle niepotrzebna i te jeszcze minty, które nic nie dają. Nie wiem, po co jest ta mięta. Ja nie wiem, czy wy macie miętę, zaraz wam pokażę, co daje mięta. Albo jak ona wygląda, bo jest tak nic nie warta. Glowshroomy też są bez sensu. Też są bez sensu te glowshroomy. Moonflower, dobra, te Moonflowery jeszcze je zaakceptuję, ale i takich nie potrzebuję. Dobra, ostatni. Ostatni seed pack. No, No ok, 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 ok. Fajnie. Nic nie ma. Nic nie ma jak zwykle, czyli kolejne kampienie i zbieranie moonlitów. Dobra, pokazuję już wam filmik ostatni i tam macie najwięcej info, albo po prostu najbardziej macie pokazane i boli mnie trochę, że ta sowa będzie za OP, ta Night Sowa będzie za OP. Już wam pokazuję ten filmik. Dobra, mamy kurę, mamy chicken jockey. Dobra, zombiak. I mamy naszą sowę. Dobra, sowa się wkurzyła. I co się teraz będzie działo z sową? Dobra, i mamy naszą krwistą sowę, która zaraz chyba uderzy tego Chicken Jockey'ego. Dobra, i dawaj, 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 dawaj. No i swoim <laughs> potężną mocą rozwaliła Chicken Jockey'ego. Dobra, to jest chyba tyle z tego filmiku. Tu jeszcze mamy coś pokazane, ale nie wiem, czy tutaj będziemy mieli coś nowego. Chyba tu na dole nie mamy nic nowego. Dobra, nie będę tego sprawdzał. Jak widzicie, tyle jest z filmiku i filmik pokazuje nam, że ta sowa może być bardzo OP, bo ona ma jakiegoś lasera, nie wiem, co ten laser będzie robił. I jeszcze mamy jeden filmik, jeszcze mamy jeden filmik. Dobra, i kolejny filmik wygląda tak. Więc jak widzicie, mamy jakieś spadające gwiazdy z nieba. Bardzo fajnie i jak to ładnie wygląda, bardzo ładne są te gwiazdy, jak one się rozwalają, to patrzcie, jaki one mają efekt. I te gwiazdy będą działały tak samo jak Storm, w sensie jak Thunder. Będą nam dawały tutaj jakąś mutację gwiezdną zapewne, bo aktualnie mamy Shocked, a teraz będzie jakaś kolejna mutacja gwiezdna, więc bardzo się cieszę, że jest kolejna mutacja i ogólnie bardzo fajny update. Tak samo widziałem, że nie chcą robić tego update'u pay to win, chyba nie chcą zepsuć tej gry. Nie wydaje mi się, że chcą zniszczyć tą grę, tak jak Dubic Studios zniszczyło niektóre inne. A Tom chyba mi się wydaje, że na razie będzie prowadziło i nie będzie robiło jej jakoś bardzo pay to win. I bardzo mnie to cieszy. Pamiętajcie o łapeczce w grze i subiku, no i do zobaczenia w następnym odcinku. Siema!